Cześć, witam. Witam serdecznie. Wybór tego miejsca nie jest przypadkowy. Że akurat jesteśmy tutaj na obrzeżach Legnicy, na prawie nieuczęszczanej drodze, obok zardzewiałego mostu nieremontowanego, prawdopodobnie od, nie wiem, 50 lat, może 100. Bo chcę w tym odcinku trochę cofnąć się w czasie do lat 90., kiedy to na taki motocykl mogłem sobie tylko popatrzeć na plakatach. Ten motocykl nie jest motocyklem współczesnym, pochodzi z lat 90., ale kogo było wtedy stać na taki motocykl? No prawie nikogo. I ci, którzy w tamtych latach nie rozpoczynali swojej kariery motocyklowej, nie docenią współczesnych maszyn, ani tych maszyn, które wprawdzie nie są współczesne, tak jak na przykład tutaj Suzuki Savage, ale w tamtym okresie były one po prostu nieosiągalne. Jeździło się motorynką, komarkiem, potem WS-ką, a ci troszkę bogatsi mieli MZ-kę bądź Jawę. Przenieśmy się więc do mojego mieszkania, gdzie opowiem Wam, od czego ja zaczynałem, kiedy w końcu zdałem już kartę motorowerową. Tak, dokładnie tak było. Ale jak już zdałem kartę motorowerową i poznałem przepisy ruchu drogowego, w końcu mogłem cieszyć się moją wspaniałą, czerwoną, piękną motorynką. Prezentowany egzemplarz był naprawdę, słuchajcie, wyjątkowy, bo to był mój pierwszy pojazd spalinowy i miała taką cechę, wiecie, że ciągle się psuła, non-stop. Nigdzie nie można było nią normalnie dojechać, więc razem z moim ojcem postanowiliśmy kupić nową motorynkę. Ona nie była nowa, właśnie Wam ją pokazuję, ale nie była w ogóle jeżdżona, bo w tamtym czasie ludzie kupowali takie różne komarki, by mieć talony na benzynę. I tak też zrobił właściciel tej motorynki. Pojechaliśmy po tą motorynkę do pięknego miasteczka, do Jawora, na Dolnym Śląsku. Tak jak już mówiłem na innych filmach, wszystkie miasta, miasteczka na Dolnym Śląsku są przepiękne. No może z wyjątkiem, wiadomo, takich jakichś robotniczych miasteczek typu Lubin Górniczy i takie tam. Ale poza tym wszystkie miasteczka na Dolnym Śląsku są przepiękne. I ta motorynka niebieska, o dziwo, jeździła jakiś czas, a psuć się zaczęła chyba dopiero po pół roku.
Ale już mi ona nie wystarczała. Zaraz potem miałem Jawkę 50, potem coś jeszcze i w końcu wymarzony Simson. No, to był szok, słuchajcie, to był prawdziwy szok. Ale lata mijały, miałem już 17 lat, zdałem prawo jazdy na kategorię A i zaczęło się. Najpierw Jawa TS 350, potem MZ 250, inna MZ, którą sam przerabiałem, Junaki, choppery, nie uwierzycie z jakimi silnikami, przeróbki, wszelkiego rodzaju silniki. Takie to były czasy, słuchajcie, takie były czasy. A ten marzyciel przed wystawą salonu Suzuki to jestem ja.